Witam bardzo serdecznie. Kasia Krasucka, motywujący nauczyciel języków z tej strony. Pragnę zaprosić Ciebie do krótkiej lekcji języka duńskiego oraz podzielić się z Tobą intencją na ten tydzień. Intencja na ten tydzień brzmi: Tilgivelse er en gave til mig selv. Dzisiaj będzie o przebaczeniu. Przebaczenie jest prezentem dla mnie samej. Tilgivelse er en gave til mig selv. I na odwrocie tej karty są piękne zdania, którymi chcę również z Tobą się dzisiaj podzielić. Tilgivelse frigør mig fra fortiden. Przebaczenie uwalnia mnie od przeszłości. Og giver mig mulighed for at leve i nutiden. I daje mi możliwość życia w teraźniejszości, w czasie teraźniejszym, tu i teraz. Når jeg tilgiver mig selv og andre, er jeg fri. Kiedy przebaczam sobie samemu i innym, jestem wolny. Taka piękna myśl, z taką piękną myślą pragnę podzielić się z Tobą w tym tygodniu. Właśnie mówiąc o przebaczeniu, i tu jest bardzo ważne, aby pomyśleć o przebaczeniu nie tylko innym ludziom, ale również samemu sobie, bo siła przebaczenia jest naprawdę ogromna. Tak jak jest to zapisane na tej karcie, przebaczenie uwalnia mnie od przeszłości. I to jest prawda. Nie wiem, czy masz pewne wydarzenia ze swojej przeszłości, za które czujesz się winny, czy jest coś, czego sobie nie wybaczyłeś, a może cały czas nosisz w sobie taki wielki ciężar w swoim sercu, ponieważ trudno jest tobie wybaczyć komuś. Może ktoś ciebie skrzywdził w jakiś sposób, co zdarza się w naszym życiu. Myślę, że chyba nie ma osoby na świecie, która nie byłaby przez kogoś skrzywdzona. I niektórym wydaje się, łatwiej jest nam przebaczyć niż innym. A ta myśl dzisiejsza zaprasza Ciebie do tego, abyś znalazł w swoim sercu przebaczenie. Przebaczenie wszystkim osobom, które w jakiś sposób Ciebie uraziły, w jakiś sposób Ciebie skrzywdziły. A także byś znalazł przebaczenie, byś potrafił przebaczyć samemu sobie. Bo czasami łatwiej jest przebaczyć komuś niż samemu sobie. Ja to zauważyłam. Jesteśmy na swoim przykładzie. Człowiek potrafi być bardzo surowy wobec samego siebie i co się dzieje, kiedy nie przebaczamy? Co się dzieje, kiedy nie znajdujemy miejsca w sercu na przebaczenie? Wówczas zaczynamy czuć rosnący ciężar i z każdym tygodniem, z każdym miesiącem, z każdym rokiem ten ciężar wydaje się być coraz większy.
Dlatego warto poświęcić chwilkę czasu, chwilkę, a może troszkę więcej na to, aby znaleźć w tym swoim sercu przebaczenie. I tu nie chodzi o to, że to nasze wybaczenie sprawi, że to, co ta osoba zrobiła komuś, albo to, co my zrobiliśmy złego komuś, to nie znaczy, że to wybaczenie wymaże tą sytuację z naszego życia. Nie, ale na pewno sprawi, że to nasze życie stanie się lżejsze. Ja zauważyłam również, że w momencie, kiedy poświęciłam czas w moim życiu na refleksję, jeżeli chodzi o przebaczenie, były osoby, którym ciężko było mi wybaczyć. Były też osoby, którym myślałam, że dawno wybaczyłam, a okazało się, że gdzieś ta uraza we mnie jeszcze istniała, jeszcze żyła. I tak naprawdę dopiero w momencie, kiedy zrozumiałam, że to, że noszę, obwiniam te osoby, jestem na nie zła i mam do nich taki uraz przez to, że w jakiś sposób mnie skrzywdziły, zdałam sobie sprawę, że tak naprawdę noszenie tej urazy w sobie sprawia, że moje życie jest cięższe, że ja ten ciężar dźwigam. Co sprawiło, że było mi łatwiej wybaczyć, nie tylko innym, ale również samemu sobie, to zrozumienie, że nikt z nas niestety nie jest doskonały i popełniamy błędy. I kiedy zrozumiałam, że te osoby, które mnie w moim życiu zraniły, tak naprawdę same są bardzo nieświadome, same były nieświadome, same nie były tak rozwinięte na poziomie energetycznym, aby umieć zapobiec popełnieniu tych błędów, których ofiarą ja stałam się, odbiorcą tego niefajnego ich zachowania ja się stałam, ale w momencie, kiedy zrozumiałam, co było źródłem ich zachowania, właśnie ten brak samoświadomości wpływał na to, że te osoby popełniały pewne błędy i ja na tym ucierpiałam w pewnym momencie w moim życiu. Ale właśnie ta świadomość tego, że te osoby może niekoniecznie zrobiły to specjalnie, nie, one to zrobiły, bo po prostu nie umiały tego zrobić lepiej na daną chwilę. Ta świadomość sprawiła, że dużo łatwiej było mi znaleźć przebaczenie w moim sercu. I uwierz mi, w momencie, kiedy udało mi się przebaczyć, kiedy to zrozumienie poprowadziło mnie do przebaczenia, to wybaczenie prawdziwie odmieniło moje życie i odmienia je do dzisiaj i sprawia, że jest naprawdę dużo lżej żyć i nie ma tego ciężaru takiego na moich barkach, dosłownie prawie takiego fizycznego ciężaru, to zniknęło. I później kolejnym etapem była ta chęć i próba przebaczenia samej sobie. To też to było tak naprawdę trudniejsze niż wybaczenie komuś innemu. I też to, co pomogło mi wybaczyć mnie samej, moje błędy, potraktowanie innych nie w taki sposób, jaki bym chciała, i takie poczucie wstydu, że jak ja mogłam tak zrobić.
Dopiero w momencie, kiedy zdałam sobie sprawę, Kasia, ty zrobiłaś tak, jak zrobiłaś, bo nie wiedziałaś, jak zrobić lepiej w danym momencie. Teraz już wiesz, więc to doświadczenie nauczyło cię czegoś. Więc wyciągnij z niego lekcję, przebacz sobie, przytul siebie, dosłownie przytul siebie i ruszaj dalej. I czyń dobro, czyń więcej dobra, wybaczając sobie i innym. I do tego zapraszam Ciebie. Dzisiaj dzieląc się z Tobą tą intencją, która brzmi Tilgivelse er en gave til mig selv. Tilgivelse er en gave til mig selv. Przebaczenie jest prezentem dla mnie samej. I ja dzielę się z Tobą tym prezentem dzisiaj. Pomyśl o przebaczeniu sobie i innym. Będzie lżej. Dziękuję za Twoją uwagę. Niech moc i duński będą z Tobą. A ja mocno, mocno trzymam moje kciuki za Twoje postępy językowe, bo mocno wierzę w to, że każdy z nas może mówić płynnie po duńsku. Pozdrawiam Ciebie serdecznie i życzę pięknego tygodnia. Vi ses. Hej, hej!